Witajcie widzowie. Nadal męczy mnie jeszcze trochę pokowidowego kaszlu, więc pewnie w tym filmie będzie nieco więcej cięć niż zazwyczaj. A o czym będzie film? Film będzie o aktualizacji mojej gablotki, tej na tle której bardzo często nagrywam swoje vlogi i niektóre materiały dodatkowe. Ten zresztą też jest właśnie przykładem takiego dodatkowego materiału, ale przyda się stół, w związku z czym dzisiaj w nieco innym tle i pokażę Wam dzisiaj modele, które w ciągu ostatniego roku dołączyły do kolekcji, która będzie teraz eksponowana w gablotce, a dla tych z Was, którzy uważnie oglądają vlogi, to pewnie zauważyliście już, że to już się wydarzyło, czyli ten unboxing następuje przed zeszłotygodniowym vlogiem, ale to tylko szczegóły techniczne. Mam nożyk, on się nam na pewno przyda do otwarcia tych trzech modeli, ale z nimi będziemy sobie radzili później. Zacznijmy od tego, co najprostsze, czyli od Porsche dziewięćset jedenaście z klocków LEGO. Zestaw, który kupiłem dla siebie i dla syna w tamtym roku. Złożyliśmy sobie dwa takie Porszaki, także on dość długo już leżał, czekając na swój czas znalezienia się w gablotce. To jest dziewięćset jedenaście dziewięćset trzydzieści Turbo, czyli pierwsze turbo. One miały silnik dwa sześć, potem rozwiercony do trzy zero i nazywane były Widowmaker, czyli owdowiacz, bo ten samochód miał tyle mocy, że przy czterobiegowej swojej skrzyni nawet na trójce potrafił jeszcze zerwać przyczepność, obrócić się, a przy niekoniecznie doskonałym wyważeniu dziewięćset jedenaście był szalenie trudny w prowadzeniu i w wyczuciu i udawało się to naprawdę tylko najlepszym, najwybitniejszym kierowcom. Dla mnie jeden z takich samochodów, który na pewno chciałbym kiedyś poprowadzić, może się uda, natomiast na chwilę obecną mam ten model z LEGO, który całkiem przyjemnie go odwzorowuje, zwłaszcza to olbrzymie tylne skrzydło, które było jakże charakterystyczne dla wczesnych modeli turbo. Zatem dziewięćset jedenaście znajdzie się na półce obok innych modeli Porsche, które już mam. A drugi samochód, który Wam chcę pokazać, to mój ukochany model rajdowej Toyoty. Toyota Celica Turbo cztery W D, samochód bazujący na generacji S T osiemnaście, konkretnie S T sto osiemdziesiąt pięć, czyli dwulitrowe turbo z napędem na cztery koła, z poszerzonym nadwoziem. W tym przypadku mamy tutaj model, który przedstawia nam Toyotę Celicę w oklejeniu, które miała fabryczna Toyota w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim. Samochód konkretnie pochodzi według malowania z rajdu Katalonii i był prowadzony przez Carlosa Sainza i Luisa Moję w drodze po ich drugi tytuł rajdowych mistrzów świata w dziewięćdziesiątym drugim roku. Biało-czerwone malowanie, jeszcze bez Castrola, bez tych moich ukochanych, ikonicznych barw, które widzieliście chociażby w gablocie na Toyocie Corolli W R C, obok której ten samochód będzie zapewne stał. Do tego taka mała informacja o danych technicznych, zdjęcie z tegoż rajdu, które potwierdza nam, że brakuje nam tutaj oczywiście oznakowań Marlboro. Poza tym jest wszystko zgodne z epoką i mnie się taki model bardzo podoba i uzupełnia też dla mnie gamę Toyot, którą do tej pory reprezentowała tylko właśnie Corolla W R C, a teraz będzie ich już więcej. No to właśnie, przejdźmy teraz do tych samochodów. To jest seria De Agostini, którą De Agostini zapowiadało już pod koniec tamtego roku. Mnie to nawet irytowało, bo wiedziałem, że nie chcę prenumerować tej serii, bo wiele modeli by mi się powtarzało, ale chciałem sobie kupić kilka samochodów, których nie miałem. Tak właśnie jest, dlatego tutaj widzicie tylko trzy z czterech, które na tą chwilę już są dostępne w kioskach. Czwarta to Lancia Delta Integrale, którą ja mam, nawet zresztą dokładnie tej samej załogi, której jest prezentowana w tej serii, więc zacząłem od pierwszego numeru, który kosztował czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a samochodem, który jest dołączony do tego pierwszego numeru, jest Toyota Yaris W R C. Załogi Ott Tänak, Martin Järveoja z sezonu dwa tysiące dziewiętnastego z rajdu Chile, rajdu, który był również jednym z tych właśnie rajdów, które chłopaki pokonywali w drodze po swój jak dotąd jedyny tytuł rajdowych mistrzów świata, a biorąc pod uwagę to, jak wygląda obecny sezon, możliwe, że pierwszy ich tytuł mistrzów świata. Samochód jest przyklejony do takiej tektury razem z gazetką. Zacznijmy od samego autka. Odciąłem je właśnie od tej tektury. Teraz zdejmijmy sobie samą tą tekturkę już, która jest wraz z tym blistrem połączona i dostajemy gablotkę. Zwróćcie uwagę, że to malowanie jest dość podobne. Tutaj jest zdecydowanie więcej czarnego, w zasadzie w ogóle tu jest czarne, tutaj jeszcze tego czarnego nie było. Ale jest ta spójność epokowa w Toyotach widoczna. Mnie cały czas brakuje tego Castrola, który jest na wspominanej już Corolli W R C. No i otwórzmy sobie, podobnie jak w przypadku Celiki, mamy tutaj zdjęcie z rajdu i tutaj kilka danych technicznych. Na mecie byli pierwsi, trzysta cztery kilometry O S-owe. No i oczywiście informacje ciekawe jest to, że trzysta osiemdziesiąt koni, mamy taki zarys konika, który troszeczkę przypomina logo Mustanga. Zobaczmy, co jest w ga-, w gazetce. Gazetka jest też przyklejona do tej tekturki, ale dość łatwo z tekturki się odkleja. No i już się potargała ta folia, mało istotne. Co my tu mamy? Informacje o gwarancji dla prenumeratorów, jakichś dodatkowych aut. O właśnie, Raid Monte Carlo dziewięćdziesiąt dwa, Didier Auriol, Bernard Occelli, Lancia Delta H F Integrale. To jest właśnie ten czwarty model. Ja tego modelu nie kupiłem, bo już taką Lancię w swojej kolekcji mam. Tekturkę sobie odrzućmy na bok, plastiki zostawmy w jednym miejscu, trzeba to posortować. I zobaczmy, o, nawet jest więcej tego. Dostajemy premierową kolekcję Rally Cars. Słynne samochody mistrzów rajdowych Toyota Yaris W R C Raid Chile. Mamy informacje o samochodzie, informacje o rajdzie, jakieś dane techniczne.
Parę słów o sezonie Otta Tanaka, który został wtedy mistrzem świata. Dalej oferta prenumeraty. I co? I kolejna zachęta do zakupu prenumeraty. Cóż, na pewno część z tych dodatków byłaby miła, ale chyba nie jestem aż takim wielkim maniakiem, żeby koniecznie wszystkie te samochody chcieć mieć, a na pewno nie, żeby wydawać na to tyle pieniędzy. Przewodnik po kolekcji. Za tydzień, czyli w numerze, który za chwilę zobaczycie, mamy Fiestę W R C, czyli tak naprawdę jedyną sensowną częścią tej papierowej części kolekcji jest ta gazetka, która daje nam parę informacji na temat samochodu, który w danym numerze jest prezentowany. Drugie autko, czyli Ford Fiesta W R C załogi Sebastian Ogier, Julien Ingrassia z rajdu Monte Carlo dwa tysiące osiemnaście. Tutaj też już, znaczy tutaj coś z tyłu było. No, tu była tylko informacja, że jest to De Agostini, a tutaj mamy coś więcej. Tutaj mamy informację o tym, że jest to oficjalny produkt M-Sportu, jest nawet hologram, jest hologram Forda. I analogiczna sytuacja jak w przypadku Yarisa. W blisterku jest to schowane, gablotka, o, tu jest mała ryska od góry na gablotce. No to jest właśnie też to, że, że te modele, które nie są zbyt drogie, no bo numer drugi trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, nie są też jakoś perfekcyjnie wykonane. Tu jakiś włosek, tu krzywo kalkomania, tu jakaś kropka. No właśnie, złazi trochę ta kalkomania. No ten model jest, nie jest tak szczegółowo wykonany jak Yaris. Na Yarisie te wszystkie oznaczenia, te wszystkie naklejki były bardzo ładnie równo przyklejone. No i też zwycięzcy oczywiście tego rajdu trzysta osiemdziesiąt kilometrów pokonali dane techniczne Fiesty W R C. Moim zdaniem najlepszego samochodu poprzedniej ery rajdowych mistrzostw świata. Odłożymy ją sobie na Yarisa, dlatego że został nam jeszcze jeden model, ale to za chwilę. No i ta sama sytuacja, tutaj też nic ciekawego na tej tekturce nie znajdziemy. Dokładnie te same informacje z drugiej strony, tylko opis kolejnego numeru. Zachęta do prenumeraty, dziękujemy bardzo. Zachęta do prenumeraty, dziękujemy bardzo. I tym razem mamy tylko jedną gazetkę. I tym razem front jest taki sam jak w przypadku pierwszej gazetki, tylko mamy teraz czerwoną górę zamiast niebieskiej.
Parę słów o Fieście W R C, parę słów o rajdzie Monte Carlo, o zwycięstwie Sebastiana Ogier i o tym, jak wyglądał jego sezon dwa tysiące osiemnasty. Sezon, w którym został mistrzem świata razem z M-Sportem. Także to na pewno był ważny, warty odnotowania sezon, zwłaszcza dla M-Sportu. No i przejdźmy do tego numeru, na którym mi najbardziej zależało. Wprawdzie tu już mamy regularną cenę sześćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, trzeci numer Rally Cars, słynne samochody rajdowych mistrzów świata. I mamy Subaru Imprezę pięć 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 grupy A klasy A osiem, którą Krzysztof Hołowczyc i Maciek Wisławski ścigali się w rajdowych mistrzostwach Europy, zwycięskich dla nich w sezonie dziewięćdziesiąt siedem. I tutaj już podobnie jak w przypadku Yarisa nie mamy z tyłu żadnych hologramów, żadnych gierek, ale to nie ma znaczenia, dlatego że w tym modelu liczy się sam model, liczy się to, że jest to Subaru Impreza, mój absolutnie ukochany model, obok Toyoty Celiki, którą też przede wszystkim kojarzę właśnie z barwami Stomil Olsztyn Mobil One Rally Team z sezonu dziewięćdziesiąt pięć i dziewięćdziesiąt sześć w R S M P. Tak właśnie w sezonie dziewięćdziesiąt siedem to ta Impreza Stomil Olsztyn Mobil One, która zawiozła naszych wielkich mistrzów po ich upragniony tytuł Mistrzów Europy, po pierwszy dla Polski tytuł Mistrzów Europy od czasów Sobiesława Zasady. Jak wiecie, od tamtej pory już tych tytułów kilka dla Polski zostało zdobyte, głównie za sprawą Kajetana Kajetanowicza i Maćka Szczepaniaka, którzy, e, przepraszam, i Jarka Barana, którzy ten tytuł zdobywali aż trzykrotnie pod rząd, czym dokonali bezprecedensowego, e, osiągnęli bezprecedensowy sukces, bo nikt trzy razy nie został mistrzem Europy z rzędu. Byli mistrzowie, którzy byli po trzy razy, właśnie chociażby wspominany pan Sobiesław Zasada, ale po pierwsze nie z rzędu, a po drugie to bardziej by się nawet klasyfikowało pod Mistrzostwa Świata, to co zrobił pan Zasada, bo w tamtych czasach nie było jeszcze Mistrzostw Świata i to właśnie Mistrzostwa Europy były tym najwyższym rajdowym cyklem. Subaru Impreza, Krzysztof Hołowczyc, Maciej Wisławski, Rally Poland tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. To jest swoją drogą bardzo ciekawy rajd, bo po wielkim zwycięstwie Hołka rok wcześniej, ogromnym wydarzeniu, moim zdaniem największym wydarzeniu rajdowym lat dziewięćdziesiątych, o ile nawet nie przynajmniej dwóch dekad, bo osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, nastąpił sezon dziewięćdziesiąt siedem i pech Hołka, Hołek jedzie chory ten rajd, Na trzecim odcinku czy na drugim odcinku specjalnym wypadają z Maćkiem z trasy, tracą dużo czasu, następnie wygrywają prawie wszystkie odcinki specjalne, ostatecznie wracając na podium i kończąc ten rajd na trzecim miejscu. Oj, to jest model, na który naprawdę czekałem długie lata. Bardzo, bardzo ładnie wykonany. Bardzo szczegółowe kalkomanie. No, powiem Wam, to wygląda dużo lepiej niż ta Fiesta W R C z zeszłego tygodnia, czy tam z poprzedniego numeru, o, z poprzedniego numeru. Bardzo ładnie ten model wygląda. Oczywiście garść danych i popatrzcie, to jest Rajd Polski dziewięćdziesiąt siedem, trzysta trzydzieści kilometrów O S-owych i to wcale nie było dużo. Rajd krakowski, rajdy Mistrzostw Polski w tamtych czasach liczyły po dwieście, dwieście trzydzieści kilometrów O S-owych. To teraz dopiero zrobiły się takie sprinterskie rajdy, dawniej naprawdę ścigano się na dużo większych dystansach. No, przepiękny model. To jest zdecydowanie ozdoba mojej kolekcji i jestem bardzo szczęśliwy, że w końcu mam Subaru Imprezę w barwach Hołka i Wiślaka. No i przejdźmy do gazetki. Zachęcenie do prenumeraty, jak zawsze. Tu się nic nie zmienia. Śmieci. Zachęcenie do prenumeraty, śmieci. I tym razem mamy zieloną górę gazetki. Parę słów o grup A-grupowej Subaru Imprezie. Parę słów o tym samochodzie. Tu mamy zdjęcie z Network Q Rally, czyli z Mistrzostw Świata, w których Krzysiek z Maćkiem wystartowali wtedy na koniec sezonu dziewięćdziesiąt siedem. Nawiasem mówiąc, zakończyli ten rajd na tym samym zakręcie co Colin McRae. No i to jest, to jest zdjęcie z rajdu Polski właśnie, cudowne zdjęcie. Szkoda, że jest tutaj jeszcze parę dodatkowych słów, bo nawet taki format A trzy już byłby całkiem przyjemnym plakatem. A tak to mamy po prostu kolejną stronę z informacjami. No i parę słów o głównych zwycięstwach Hołka i klasyfikacja rajdu Polski dziewięćdziesiąt siedem. Rajdu wygranego przez Patricka Snyersa, czyli też wielkiego, wielkiego kierowcę z Belgii. No i cóż, chyba trzeba podsumować tą część unboxingu rajdowego. Tutaj jeszcze trochę tych foliowych rzeczy. Bardzo mi się podobają te modele z serii Rally Cars. Bardzo się cieszę, że taka seria się pojawiła, bo wprawdzie już sześćdziesiąt pięć złotych to już nie jest piętnaście, tak jak za tą Yariskę W R C, ale to w dalszym ciągu jest naprawdę niedużo, jak na samochody rajdowe w skali jeden do czterdziestu trzech i te, ta kolekcja, która będzie, miejmy nadzieję, ukazywała się nadal co dwa tygodnie, da szansę takim pasjonatom jak ja na zdobycie kilku wyjątkowych modeli, jak chociażby ta właśnie Subaru Impreza. Czego mi brakuje w tej kolekcji, to tego, żeby te dodatkowe modele też w jakiś sposób były dostępne, albo żeby można było przez stronę internetową De Agostini je domówić, bo pewnie któreś z tych wyjątkowych modeli też chciałbym mieć. Natomiast zamiast takiej tektury, albo zamiast takiej formy tej tektury, gdzie tu mamy reklamę, tu mamy też tak naprawdę reklamę, gdyby na jednej z tych stron pojawił się plakat, twardy plakat, plakat tego samochodu, który w danym tygodniu, w danym dwutygodniu jest prezentowany, albo gdyby w tej gazetce pojawił się właśnie plakat. To by było coś, co by doskonale uzupełniło tą kolekcję. Tego moim zdaniem brakuje. Przejdźmy teraz do samochodów nierajdowych, a mam trzy takie samochody. Mercedes W sto dwadzieścia trzy Kombi, którego kupiłem sobie w Niemczech, oraz dwa klasyczne Mercedesy. Jest tutaj W sto dziesięć, którą też sobie przywiozłem z Niemiec. No dobrze, beczka to też klasyk, i sto osiem, którą dostałem od Piotrka, który przyjechał do mnie w tamtym roku w czerwcu Nissanem Cube, którego test widzieliście już na kanale. Zatem te trzy klasyczne Mercedesy dołączą do tej górnej części gablotki, której najczęściej już w kadrze nie widzicie. Tutaj mamy dwa matchboxy, te z Niemiec, natomiast to jest Hot Wheels. Hot Wheels Mercedes-Benz dwieście osiemdziesiąt S E L cztery i pół, czyli taka topowa sto osiem, bo gdyby to była trzysta pięćdziesiąt S E L, to już by była sto dziewięć. Przegapiłem niestety moment, kiedy padła mi bateria w aparacie i troszeczkę przeskoczyłem do przodu, zatem ten Hot Wheels, którego widzieliście, czarny Mercedes W sto osiem, najbogatsza odmiana W sto osiem, bo cztery i pół to już V osiem, ale nadal mamy dwieście osiemdziesiąt, czyli mamy sto osiem, trzysta pięćdziesiąt to byłaby sto dziewięć. To nie jest dokładnie samochód, który jest takim przykładem katalogowego auta, dlatego że mamy tu samochód ze zdjęcia, czyli czyjś prywatny samochód po pewnego rodzaju tuningu. Mamy szerokie, stalowe, chromowane koła, nigdy takich fabrycznie nie było. No i czarny lakier raczej dość rzadki, zresztą tutaj widać, że się trochę zgryzł, odrobina takiej niebieskiej perełki jest w nim dodana i nie jest ten model najstaranniej pomalowany, ale to jest zabawka, to jest Hot Wheels, to jest samochód dla dzieciaków do zabawy, niekoniecznie model do stawiania w gablotce. Zwróćcie uwagę, że on ma gumowe koła i bardzo fajnie podskakuje. Następnie otwarłem Matchboxa. Matchbox to jest moja ukochana marka, która jeszcze w moim dzieciństwie sprzedawała samochodziki w pudełeczkach, w takich właśnie matchboxach, pudełkach od zapałek, które fajnie służyły jako garaże, dawały dużo więcej potencjału na zabawę niż taki blister z kawałkiem plastiku. Model W sto osiem dwieście, W sto dziesięć dwieście dwadzieścia S E w takim rajdowym nieco malowaniu z logo Matchboxa, z niemiecką flagą, numerkiem. To taka inspiracja trochę rajdami lat sześćdziesiątych, natomiast zdecydowanie ten samochód w takim malowaniu raczej wtedy nie występował. No i Matchboxy miały dużo lepsze zawieszenia kiedyś, ten, ten jeszcze ma tendencję do przewracania się na dach. Najlepsze zawieszenia natomiast ma moja druga ulubiona marka, marka Majorette francuska i oni właśnie, oni już też, oni byli prekursorami, jak chodzi o takie plastikowe otoczki do tekturowej, do tekturowej takiej po prostu tekturowego kawałka. To się niestety zmieniło, teraz wszyscy tak oferują. No i przejdźmy do ostatniego samochodu, też Matchbox, Matchbox W sto dwadzieścia trzy, czyli beczka w odmianie kombi.
czyli model W sto dwadzieścia trzy S. Ja to zawsze podkreślam, że to nie jest S sto dwadzieścia trzy, a coupé to nie jest C sto dwadzieścia trzy. To wszystko są Mercedesy W sto dwadzieścia trzy w różnych wersjach nadwoziowych, które mają swoje literowe skróty. C jak coupé, S jak kombi, A jak kabriolet. Kabrioletów na bazie sto dwadzieścia trzy nie było. O, tu mamy coś więcej. Tu mamy jeszcze taką tylną ściankę. Oczywiście musiał wypaść. A tu mamy nawet otwarty szyberdach. Otwarty dlatego, że beczka nigdy nie miała szklanych szyberdachów. Szklane szyberdachy to dopiero okularnik, dopiero seria dwieście dziesięć. Jest kombi, nie ma relingów. Wydaje mi się, że chyba wszystkie sto dwadzieścia trzy kombi miały relingi. Jeśli się ktoś z Was orientuje, to dajcie znać. Mamy też bardzo nieestetyczny słup w bagażniku, przez który jest nit po prostu poprowadzony. Szkoda, że nie podwinęli po prostu tego nadwozia pod bagażnik, żeby to zrobić jakoś bardziej estetycznie. Nie wygląda to ładnie, a nawet powiedziałbym, że wygląda to brzydko. Jest to wersja amerykańska, więc ma takie szersze zderzaki, okrągłe lampy, ale takie wpuszczane okrągłe lampy amerykańskie. Typowy zielony kolor. Ogólnie ładny samochód, ale szału nie robi. No i w ogóle też nie chce skakać. Takie trzy Mercedesiki na koniec tego filmu. Mam nadzieję, że nie był to <laughs> dla Was zbyt nudny fragment. Jeżeli jesteście tylko fanami rajdów, to pewnie tam wcześniej zrobiłem odnośnik do podsumowania, a podsumowaniem niech będzie to, że trochę się w gablocie zmienia, trochę jest porządków, trochę samochodów powędrowało na strych, żeby zrobić miejsce dla nowych modeli. Na pewno wszystkie rajdówki zostają i docelowo pewnie cała ta gablota, która jest tłem moich rajdowych vlogów, będzie wypełniona właśnie samochodami rajdowymi. No i to jest wszystko, co chciałem Wam powiedzieć dzisiaj w ramach update'u mojej gablotki i do zobaczenia.